Karolina Grabowska, witam i zapraszam na wiadomości BeskidNews. W dzisiejszym wydaniu Festiwal Kuchni Pogranicza. Bezpieczny weekend, czyli podsumowanie okresu świątecznego. 3 dni festiwalu Sacrum in Musica za nami. Dzień Hutnika w Trzyńcu. Wielka feta w rekordzie. Co nowego w Heliosie? Zaczynamy! Wczoraj odbył się Festiwal Kuchni Pogranicza. Podsumowanie akcji Beskidy na Widelcu.
24 kwietnia podczas spotkania w Górkach Wielkich podsumowano trwający prawie rok projekt Beskidy na Widelcu. Projekt był współfinansowany z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Programu Współpracy Transgranicznej Rzeczpospolita Polska Republika Słowacka 2007-2013 oraz budżetu państwa za pośrednictwem Euroregionu Beskidy. Głównym jego celem była wymiana doświadczeń społeczności lokalnej z Czadcy i Bielska Białej na temat kuchni regionalnej. W ramach projektu dwie grupy robocze nawiązały współpracę, która zaowocowała stworzeniem listy potraw regionalnych wraz z przepisami. W konferencji podsumowującej działania i osiągnięcia projektu udział wzięli m.in. dyrektor Agencji Rozwoju Regionalnego w Bielsku Białej Jan Sienkiewicz, koordynator projektu Joanna Kasperek, menadżer do spraw promocji i finansów Joanna Trela, reprezentanci Wydziałów Promocji miasta Czadca Mirosław Sulgan i Bielska Białej Piotr Gibiec, a także przedstawiciele polskich i słowackich punktów gastronomicznych. Podczas konferencji osoby zaangażowane w realizację projektu odpowiadały na pytania dziennikarzy. Spotkanie uświetnił występ zespołu dziecięcego Mała Brenna, działający przy Ośrodku Promocji Kultury i Sportu. Niewątpliwie atrakcyjnym punktem czwartkowego spotkania była degustacja regionalnych potraw przygotowanych przez grupy robocze z Polski i Słowacji. Na zakończenie podpisano porozumienie o dalszej współpracy i wymianie doświadczeń, nie tylko kulinarnych.
O to, jakie działania podejmowała bielska policja w okresie świątecznym, zapytaliśmy Elwirę Jurasz z Komendy Miejskiej Policji w Bielsku Białej.
W okresie świątecznym nad bezpieczeństwem mieszkańców czuwali policjanci z drogówki i prewencji, dla których był to czas intensywnej pracy i wzmożonych działań w ramach akcji Bezpieczny Weekend.
Policjanci sprawdzali stan trzeźwości kierujących, prędkość, z jaką poruszali się kierowcy, a także stan techniczny samochodów. W okresie tym na bielskich drogach doszło do 2 wypadków i 20 drobnych stłuczek. Między innymi poszukujemy sprawczyni, która potrąciła w piątek nad ranem 86-letnią kobietę. Do zdarzenia doszło w Bielsku Białej przy ulicy PCK. Kierująca zatrzymała się i chciała udzielić poszkodowanej pomocy, niemniej starsza kobieta stwierdziła, że nie potrzebuje takiej pomocy. Informację o tym wypadku dostaliśmy dopiero ze szpitala, kiedy okazało się, że kobieta doznała złamania nogi. Także apelujemy świadków tego wypadku o kontakt z bielską policją. Najlepiej dzwonić na numer alarmowy 997 lub 112. W okresie działań Bezpieczny Weekend, w czasie tych działań policjanci zatrzymali aż 6 nietrzeźwych kierowców. Między innymi w sobotę wieczorem w Bielsku Białej przy ulicy Górskiej policjanci z drogówki zatrzymali 22-latka kierującego BMW. Sprawca zachowywał się wyjątkowo agresywnie wobec policjantów, był wyraźnie niezadowolony z faktu zatrzymania. Z minuty na minutę stawał się coraz bardziej arogancki, znieważył stróżów prawa, naruszył ich nietykalność cielesną. Teraz nie dość, że odpowie za kierowanie pojazdem w stanie nietrzeźwości, to dodatkowo tłumaczyć się będzie za atak na policjantów i ich znieważenie. Może mu grozić nawet do 3 lat więzienia.
Pani komisarz, za nami akcja Bezpieczny Region, w której udział wzięli także funkcjonariusze bielskiej policji. Jaki był cel tej akcji i jakie skutki?
Akcja Bezpieczny Region prowadzona była na całym Śląsku. Trwała od czwartku wieczorem do piątku do godziny 22. W Bielsku Białej w akcji uczestniczyło 450 policjantów, w tym funkcjonariusze Straży Ochrony Kolei i Straży Granicznej. W trakcie akcji, której celem było ujawnienie i zatrzymanie jak największej ilości sprawców przestępstw i wykroczeń, policjanci wylegitymowali ponad 1,5 tysiąca osób, spośród których 10 okazało się poszukiwanych, czy to listami gończymi, czy nakazami doprowadzenia. Ponadto ujawniono 400 wykroczeń. Z kolei policjanci z drogówki skontrolowali ponad pół tysiąca kierujących. 5 spośród zatrzymanych okazało się, że byli to nietrzeźwi kierujący.
23 kwietnia w Domu Muzyki wystąpił zespół Turnioki. Wczoraj w kościele ewangelicko-augsburskim chór męski z Gruzji.
Za nami kolejne koncerty odbywające się w ramach 15. edycji Międzynarodowego Festiwalu Muzyki Sakralnej na Podbeskidziu. Drugi dzień Sacrum in Musica wypełniła szczególnie bliska papieżowi z Polski muzyka góralska. Na scenie w Domu Muzyki wystąpił jeden z najlepszych zespołów folkowych w Polsce. Turnioki łączą tradycyjne dźwięki z nowoczesnymi stylami i aranżacjami. Podczas koncertu usłyszeliśmy utwory o górach, tęsknocie i Bogu. Koncert zakończył się odśpiewaniem Barki.
W trzecim dniu festiwalu mury kościoła ewangelicko-augsburskiego w Bielsku Białej wypełniła muzyka starocerkiewna. W bogaty świat hymnów cerkiewnych oraz pieśni ludowych przeniósł nas chór męski z Gruzji. Chór rozpoczął swoją działalność w 1987 roku, kiedy to grupa studentów, których połączyła miłość do tradycyjnej pieśni gruzińskiej, utworzyła kameralny zespół specjalizujący się w wykonywaniu polifonicznych hymnów cerkiewnych. Chór nagrał 12 płyt i koncertuje w wielu krajach Europy, a także w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie.
Już 3 maja w Trzyńcu obchodzony będzie Dzień Hutnika. Jak co roku przewidziano wiele atrakcji dla dzieci, a dla dorosłych muzyczną ucztę. Tego dnia po raz pierwszy zaprezentowane zostanie specjalnie uwarzone na tę okazję piwo Fajnot. Gwiazdą wieczoru będzie grupa Europe. Bilety na to wyjątkowe wydarzenie można zamawiać za pośrednictwem strony internetowej www.trisia.cz. Serdecznie zapraszamy. Drużyna Bielskiego Rekordu już świętuje zdobycie mistrzowskiego tytułu w rozgrywkach futsalowej Ekstraklasy. Już jutro w hali przy ulicy Startowej odbędzie się spotkanie 22. kolejki Ekstraklasy, w której mistrzowie Polski zmierzą się z drużyną Euromaster Chrobry Głogów. Zaraz po meczu zapraszamy na uroczystości honorowania medalami i okazałym pucharem. Wszystkich kibiców futsalu zapraszamy już jutro od godziny 18:30. Kino Helios w Bielsku Białej przygotowało prawdziwą ucztę dla wszystkich miłośników dobrego filmu. Na premierowy pokaz Niesamowity Spider-Man 2 zapraszamy już od dziś. Tym razem tytułowy bohater będzie musiał powstrzymać aż trójkę superłotrów. 30 kwietnia na ekranie przedpremierowo pojawi się horror Diabelskie Nasienie. Młoda para nie pamięta jednej z nocy miesiąca miodowego i po powrocie odkrywa, że spodziewa się dziecka. Mężczyzna zaczyna zauważać, że coś dziwnego dzieje się z jego żoną. A teraz czas na cotygodniowy konkurs. Do wygrania 3 pojedyncze zaproszenia na dowolny seans w kinie Helios. Odpowiedz na pytanie. Z kim musiał zmierzyć się Peter Parker z pierwszej części niesamowitego Spidermana? Odpowiedzi przesyłajcie na adres konkursy@beskidnews.pl do poniedziałku do godziny 12. Na dziś to już wszystko. Życzę Państwu udanego weekendu i do zobaczenia.